Mili Państwo, imieniny obchodzą dziś cherubiny, a serafiny dopiero dwunastego października, bo to jednak całkiem różne chóry anielskie. Historia przypomina łaskawie, iż siedemnastego września w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku w Poznaniu odbył się pierwszy występ kabaretu Tej. Jak relacjonował Zenon Laskowik, zbieżność daty powstania Teja z agresją Z S R R na Polskę w roku trzydziestym dziewiątym nie została zauważona przez ówczesną cenzurę, ale zostało zauważone co innego. Otóż Tej wybrał się do Gniezna z programem pod tytułem Czymu nima dżymu i miasto zostało oblepione plakatami z tym właśnie pytaniem. W tamtejszym komitecie partii urywały się telefony z województwa, jak to jest z tym zaopatrzeniem w Gnieźnie, i miejscowy sekretarz musiał tłumaczyć. Ależ towarzysze, mamy dżem zabezpieczony i to w trzech smakach. Historia, tym razem fonografii, przypomina też, że to właśnie siedemnastego września w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku firma R C A Victor wydaje piątą symfonię Beethovena, ale na eksperymentalnej płycie długogrającej o obrotach trzydzieści trzy i jedna trzecia na minutę. Eksperyment zgodnie uznano za porażkę, bo materiał, w którym wytłoczono płytę, czyli szelak, szybko się zużywał. Maszyny wytłaczające rowki w takim plastiku były drogie, a w dodatku ramię prowadzące igłę było ciężkie i dosłownie orało ten krążek, który po kilku odtworzeniach stawał się nie do użytku. Produkcję więc zaniechano, ale idea. Idea zaczęła kiełkować i czekała tylko na stosowny moment, czyli na upowszechnienie się materiału zwanego winylitem, krócej winylem. I to już było to. Tutaj można było zapisywać muzykę na dłużej i ten winyl rozkręci nam niebawem światową muzykę na co najmniej pół wieku. Tak to już jest z ludzkością, że jeżeli ktoś ma pomysł, to on kiełkuje, on rośnie, on niepokoi i on spać nie daje. No, na szczęście dla nas wszystkich. No to jeszcze po linii kryminalnej poczytajmy Dziennik Poznański, Pismo Polityczne z września tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. W maju dokonano zuchwałego włamania do mieszkania pana Jakuba Hilberta przy Świętym Marcinie czternaście. Włamywacze, korzystając z nieobecności domowników, splądrowali całe mieszkanie i zabrali stamtąd między innymi drogie damskie futro fokowe. Złoczyńcy po dokonaniu spustoszenia zniknęli i wszelki ślad po nich zaginął. Zupełnie przypadkowo przytrzymał na placu Sapieżyńskim jeden z agentów służby śledczej, znanego kryminalistę i pasera Mariana Cechmanowicza, który na widok policjanta zmieszał się mocno i usiłował ukryć się przed nim w bramie. Agent jednak dogonił go w czas. Wówczas Cechmanowicz uchylił swojego płaszcza I ukazał ukryte pod nim futro fokowe, to samo, które skradziono na świętym Marcinie czternaście. Tak, niewiele jest rzeczy równie zdradliwych, co futro z foki. Futro z foki zdradzi każdego. Dlatego zwykłej szarej jesionce wierny pozostaje Wiesław Kot.